Witajcie, tu Osti z Kości.
I Tomek.
Dziś zabieramy was na wycieczkę w głęboką dżunglę. Będziemy zwiedzać, właściwie szukać, nie zwiedzać, szukać <laughs> świątyń, gdzie będziemy znajdować całkiem przypadkowo różne bogactwa. Bogactwa te będziemy oczywiście sobie na chwilę wypożyczać, po to, żeby je przetransportować na statek, po to, żeby one popłynęły do tych tam zamożnych.
Nie. Po to, żeby sprzedać. Taka brutalna rzeczywistość.
No dobra, ale daj mi się wygadać. Mówimy dzisiaj o Quetzal. <laughs> Quetzal, e, The City of Sacred Birds. Tak, you know. E, jest to gra, która e, już niedługo pojawi się u nas dzięki wydawnictwu G trzy. E, czym jest Quetzal? Quetzal jest to bardzo przyjemna i prosta gierka. E, taka w sam raz, żeby wprowadzić ludzi e, w coś takiego jak worker placement, czyli mechanika zarządzanie e, pracownikami, e, po to, żeby pokazać, czym jest set collection i parę innych angielskich trudnych słówek, jak, nie wiem, meeple throwing, bo nie kulamy tu kostką, nie, nie.
Meeple throwing?
Tu
Rzucamy meplami.
rzucamy meplami.
A po to rzucamy, żeby określić ich jakby rodzaj. Bo mamy dwa w sumie rodzaje mepelków, czyli mepelki poszukiwacze przygód i archeologów.
Tak jest.
I żeby tego tak dokonać, rzucamy tymi meplami. Tutaj w egzemplarzu przedproduk- przedprodukcyjnym tak, to tak, mamy, mamy naklejki.
No, przed, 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 po.
Z jednej strony biała, z drugiej strony czarna. Czarni to będą poszukiwacze przygód, a biali to będą archeolodzy. W finalnej wersji to będą takie fajne nadrukowane rysunki poszukiwaczy. I tak, na, na początku każdej rundy będziemy rzucać naszymi mepelkami.
Tak jest.
Po to rzucamy, żeby właśnie określić ich kolor, czyli na przykład te tutaj widzę, te są czarne, więc będą poszukiwaczami przygód, a ten jest biały, będzie na pewno archeologiem. No mamy też, każdy z graczy ma takiego dużego, większego mepelka, który będzie jokerem.
No, dowódcą całej eskapady.
Tak, dowódcą, który będzie i tym, i tym. Znaczy może być i tym, i tym.
Tak jest.
Po to też nimi rzucamy, żeby otrzymać pieniążki. Za każdego mepelka, który stoi na swoich nóżkach, co jest niekiedy bardzo trudno do wykonania, prawda?
No raczej, bo mi nigdy nie wychodzi.
Dostajemy monetę. Więc po to też rzucamy naszym jokerowym przywódcom, żeby dostać monetę. Mepelki, które są ustawione bokiem, okreś-, sami określamy właśnie, czym są. Czy są poszukiwaczami przygód, czy archeologami.
No dlatego stojącego na nogach to jest też taki jakby joker podczas gry, bo jego możemy przydzielić i do tego, i do tego.
Tak, tylko musimy go ustalić podczas gry, a te stojące bokiem musimy od razu określić po rzucie.
Tak. Od razu. Tak jest.
No tak, i powiem wam, że nie jest to jedyna wisienka na torcie, nie jedyny świetny aspekt tej gry. No sam motyw gdzieś tam się już chyba przewinął, ale w ogóle wykonanie. No wykonanie jest naprawdę, ilustracje, to wszystko wygląda rewelacyjnie. Mamy świetną planszę, którą zaraz wam pokażemy. Mamy takie wypasione skrzynie, które będą rozwijać naszą wyprawę, bo będą nam dawały jakieś zdolności, jakieś większe możliwości. Mamy pełno hajsu, mamy jakieś znaczniki pierwszego gracza, tak jak Tomek mówił, jest to jakiś tam przedprodukcyjny jeszcze egzemplarz, więc finalnie to wszystko będzie dopieszczone i wyglądało naprawdę na wysoki połysk. To w instrukcji jest jako taka gwiazda, tu mamy na razie kółeczko.
Dokładnie.
<laughs> Mamy samolocik, który będzie nam wyznaczał rundy. A rund jest aż tylko pięć, więc jak się domyślacie, gierka jest bardzo szybka. Mamy wreszcie e, karty, które będziemy zbierać e, bogactw, e, bogactw skarbów, które będziemy zbierać w sety i sprzedawać właśnie za kasę. A jak tu widzicie, tak prezentuje się e, nasza mapa, nasza plansza. Ilustracje są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Wszystko to ładne, czytelne. Mimo tego, że jest tu naprawdę na czym oko zawiesić, to dokładnie wiemy, co, gdzie robimy, bo ikonografia i pola są na tyle duże i wyraźne, że nie ma szukania po planszy, gdzie ja tu się miałem postawić, co, co, co robi to, czy co robi tamto. Ale co tu robimy, to już wam od razu mówię. Bo tak jak Tomek opowiadał, rzucamy mepelkami, żeby ustalić ich przynależność, czy będą to archeolodzy, czy poszukiwacze przygód. Bo jak widzicie, niektóre pola, tak jak tutaj świątynia, mają praktycznie wszystkie pola białe, czyli wejść tam mogą tylko archeolodzy. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że tylko tym białym ludzikiem mogę się tam położyć. No chyba że mówimy o ostatnim polu. Jeśli jest pole przełamane czarno-białe, to wtedy możemy sobie dowolnego położyć. Mamy też pola, które mają plusik i są one tutaj w takim owalu. Oznacza to, że może być tam dowolna liczba mepelków, ale pierwszy gracz, który wrzuci tam jakieś meple, określa, jakie kol- jaki kolor tych poszukiwaczy czy tych robotników może się tam znajdować. Plusik oznacza natomiast to, że będzie to pole do licytacji. Czyli prosta sprawa. Jeśli ja wrzucę tam jednego e, poszukiwacza przygód, czarnego mepelka, to przeciwnik, jeśli chce skorzystać z tego pola, a może skorzystać tylko jedna osoba, musi przebić mnie, czyli położyć minimum dwa czarne. Już nie może zmienić koloru, nie może w żaden sposób mieszać, położyć biało-czarne, muszą być to tylko i wyłącznie w tym momencie czarne mepelki.
Ja oczywiście nie jestem stratny, bo ten mepelek, który jakby przegrywa tą licytację, wraca do mojej puli. Jeśli to był Joker, czy już określiłem tego mepelka, no to już zostaje on tym kolorem. Przywódca zawsze wraca jako przywódca, więc zawsze go mogę wykorzystać gdzie chcę. No wiadomo, będziemy się blokować, czasem wejdziemy za trzy meple i już wiemy, o, nikt mnie nie ruszy, a zaraz ktoś jednak przebije czterema. Nie ma co płakać, bo ta cała trójka mi wróci i jeszcze gdzieś je sobie spokojnie porozmieszczam. Chyba. <laughs> Chyba że jest już koniec rundy i zaczyna się robić ciasno, bo mimo tego, że jest to prosta, przyjemna gierka, to jednak trochę brakuje tego miejsca i czasem może się okazać tak, że może i te mepelki do mnie wrócą, ale za bardzo nie mam już ich gdzie poukładać, bo albo kolory mi nie pasują, albo już wszystko co fajne jest zajęte. Ale tu wchodzi uniwersalne pole, które pozwala nam jednego mepelka przerzucić i dobrać jednego e, pieniążka. E, z ciekawszych rzeczy, no to mamy tu też, o, jak trochę tu przesuniemy, e, pole, gdzie będziemy zdobywać skrzynie. Skrzynie dają nam albo natychmiastowe korzyści, punkty, pieniądze i są zaznaczone takim iksikiem, to znaczy, że od razu trafiają na stos do nas odrzuconych, ale są też takie, które będą nam dawały jakieś bonusy podczas gry. Tak jak ta skrzynia, która jeśli sprzedamy cały zestaw, czyli trzy karty yy, zielone z bronią, dostaniemy dodatkowo dwa punkty zwycięstwa i dwa pieniążki. E, takich zdolności aktywnych możemy mieć dwie. A żebyśmy wiedzieli, ile ich mamy, no to mamy taką fajną planszetkę naszego e, dowódcy eskapady. No i takie skrzyneczki sobie tu po prostu umieszczamy. Jeśli mamy umieszczone dwie, chcemy mieć nową, no to ta tu spada do naszego stosiku odrzuconych. Na szczęście nic nie tracimy, bo wszystkie skrzynki, jakie zebraliśmy podczas gry, także te, które są w tym stosie odrzuconych, generują nam na dole widoczne punkty zwycięstwa. Eee, I tyle. Co? No to karty. No to już może tą planszę... O, to jeszcze tylko... Nie, to jeszcze wam pokażę statki, bo tak. Statki na niebie to są bardzo istotne, bo to tam możemy sprzedać karty, które nakradliśmy, <laughs> które zdobyliśmy, odkryliśmy w tych tam e, ruinach i świątyniach.
To odkryliśmy.
<laughs> I świątyniach. I to będą pola, gdzie najczęściej będziemy się tu zabijać, licytować, no bo co z tego, że zebrałem tych kart pełno, jeśli nie mam ich jak spieniężyć.
No i fajną, fajną rzeczą jest to, że na mniejszą ilość graczy mamy takie jakby zakry, zakrywajki, które
Trzeba się wymienić na punkt. Tak. Zakrywajki, żeby, żeby mimo wszystko cały czas trochę ciasnawo na tej planszy było.
i one tak fajnie pasują, że zakrywają całe.
Tak, ładnie to wszystko. No tak jak mówiłem, wykonanie jest naprawdę pierwsza klasa, nie?
Tak, już no tak jak Michał wspominał Osti, że mamy tu właśnie fajny podział właśnie na port, na obóz naszych tam poszukiwaczy, na te wszystkie ruiny, że każdy wie, gdzie co ma położyć.
I przede wszystkim ładnie to wygląda.
Tak, tak i wszystko ładnie pasuje. A wracając do kart, właśnie Kart skarbów też są dopieszczone graficznie. Niektóre właśnie różnią się takimi małymi szczególikami, a dalej są ty, tym samym skarbem.
Tak jest.
I tak jak na przykład każdego skarbu mamy jakby cztery rodzaje. Przez to, że mogą nam dać rozmaite bonusy. Tak na przykład yy, taka właśnie beczka z diamencikiem w środku daje nam punkty zwycięstwa na koniec gry. Taka tutaj właśnie z ptakiem daje, tak, daje nam właśnie na punkt na torze przygód.
Quetzalem.
Taka na przykład obsypana złotem daje nam monetę, a taka po prostu liczy się do setu.
Tak jest. No i przy czym dostaniemy to wszystko, jeśli oczywiście wrzucimy je na statek, <laughs> bo samo zdobycie bonusów nam tych nie da.
Tak jest.
No i co warto jeszcze, to sety. Na dole mamy pokazane, jeśli sprzedam jedną taką kartę, to dostanę ileś punktów. Jeśli dwie ileś, jeśli sprzedam cały set trzy takie karty, no to właściwie set cztery. Trzy karty, a cztery rodzaje są. Powinien być set cztery, nie?
Mhm.
<laughs> Jeśli sprzedam trzy karty, no to dostanę ileś punktów.
Dlatego możesz wybrać, czy chcesz z bonusami, czy bez.
Tak, dlatego na przykład udając się na statek, gdzie mogę sprzedać sześć kart, mogą być to dwa razy po dwie pary, mogą być różne karty, no po prostu dostanę w tym momencie mniej punktów, więc trzeba odpowiednio tym zarządzać.
Też fajna właśnie jest w tych tutaj upgrade'ach, w tych skrzynkach yy, motyw, gdzie możemy sprzedać jedno więcej.
Jedną więcej, tak, albo właśnie taki bajer, że sprzedajemy skrzyneczki, które wcale dużo warte nie są, ale jeśli sprzedamy trzy takie same, to w tym przypadku dostaniemy jedną monetę i trzy punkty. Czyli się okazuje, że niekoniecznie trzeba rzucać się na te najdroższe skarby.
Tak, bo są też skarby za dziesięć, osiem.
Tak, są też i takie mega drogie, bo możemy tak naprawdę zwyciężyć tą grę odpowiednio sobie e, dobierając e, ulepszenia, rozszerzenia, takie upgrade'y e, swojej wyprawy. Czyli tak naprawdę fajne to, że właśnie mamy kilka mimo wszystko dróg do zwycięstwa. Nie, nie trzeba bić się, walczyć ze wszystkimi o te najdroższe, a tylko dobrze zebrać sobie skrzyneczki i tam cichaczem sobie te tam <laughs> najmniej pożądane karty zbierać i, i sprzedawać.
O te najdroższe, nie? Mhm.
No i właśnie tu jest ta ekscytacja w tej grze, bo nie dosyć, że mamy te licytacje, co już same w sobie są <laughs> genialne, bo wiecie, no, wrzucam na pewniaka trzy mepelki, a ktoś tu pyk i czterema.
Pam. Nie ma.
Dlatego trzeba na bieżąco patrzeć, kto co ma, żebyśmy wiedzieli, gdzie warto mi iść. Choć to i tak nie daje na początku stuprocentowej pewności, bo przecież można iść na pole i można przerzucić mepelkę i być może akurat będzie w tym <laughs> kolorze, żeby nas przebić.
Można się przerzucić.
E, Także musimy to pilnować. No i no jest, kurczę, te, nie, ta, ta radocha z tego, że kogoś przebiliśmy, albo te zastanawianie się przez całą rundę, dobra, czy ktoś tam położy, czy nie położy, kurczę, może się uda, może się nie uda. E.
Tak, bo niekiedy było, że pole było walczone, były na przykład cztery mepelki na końcu, albo to samo pole miało jednego mepelka na końcu rundy.
No tak, bo to zależy też od tego, jakie karty oczywiście się rozstawią. Drugi aspekt, no to to jest ten, ten wyścig, no bo co z tego, że ja tych kart zbiorę właśnie dziesiątki, jak ja to muszę przecież wysłać na statek.
Sprzedać, nie?
No więc tu zbieramy karty, zbieramy karty, no i trzeba znaleźć ten złoty środek. Czy zbieram trochę kart i najlepiej szybko je sprzedaję i na bieżąco robię sobie punkty? Czy zbieram dłużej, żeby mieć te mega zestawy, te super punkty i pójdę sprzedać później, ale być może się nie załapię, a już w ostatnich rundach często i gęsto tak właśnie bywa. Także naprawdę sporo mimo wszystko kombinowania, mimo że jest to naprawdę prosta gra. A jest to na tyle prosta gra, że ją dosłownie w kilka chwil wytłumaczymy i zasiądzie do niej każdy, bo zasiądzie i osoba, która na co dzień nie grywa w takie tytuły, grywa w jakieś lekkie gierki, i osoba, która właściwie w ogóle nie grywa <laughs> w gierki. To jest właśnie świetny taki tytuł, żeby wprowadzić ludzi w jakieś zaawansowane, w nowoczesne gry planszowe, o, żeby pokazać, że coś oprócz imprezówek typu pięć sekund, czy tam jakichś innych yy, kalamburek, czy Monopolii, można porobić coś innego i to, że gra wygląda fajnie, ma full elementów, ma fajne mechaniki, nie oznacza zaraz, że będziemy siedzieć trzy dni nad y, instrukcją, będziemy godzinę komuś tłumaczyć, a po pół godzinie ktoś stwierdzi, że mi się nie podoba albo że nie rozumiem, nie?
Tak. Można coś innego, nie?
A ta właśnie szybka, prosta i przyjemna.
No to jest szybka, łatwa.
I to najważniejsze, że przyjemna, bo może być i prosta, może być i szybka, ale żeby to dawało jeszcze radochę.
No to naprawdę fajnie jest porozstawiać te mepelki, pozdobywać karty.
A ta... Tak.
Niekiedy było tak, że masz mnóstwo kart, a na statek, na statek ci się nie udało załapać i sprzedałeś tylko trzy.
No i mówię, że są fajnie, że są właśnie te, że są te emocje. No fajnie, że to wszystko jest, no mówię, no tak czytelne, że mimo tego, że jest na czym te oko zawiesić, że jest tego mnóstwo na tej planszy i ona wygląda... No po prostu to jest ładna ilustracja. Gdyby tak naprawdę wywalić nagle te wszystkie pola, te ikony, to to jest nadal <laughs> naprawdę bardzo ładna ilustracja.
Plakat. Tak.
A te wszystkie ikony, to wszystko jest też na tyle czytelne, na tyle wyraźne, no w całość się bardzo ładnie komponuje, także jeśli chodzi o wykonanie, to już nawet na tym etapie jakimś tam powiedzmy przedprodukcyjnym ta gra <laughs> wygląda naprawdę bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Więc śledźcie G trzy, informacje, kiedy ta gra się ukaże.
Tak jest.
Mam nadzieję, że niedługo.
Tak, bo będzie warto.
No też mam nadzieję, bo będzie warto sobie taką grę do kolekcji nabyć, żeby mieć luźny tytuł dla gości, którzy przyjdą, chyba że po prostu lubujecie się w takich luźniejszych tytułach z rodzinką, po niedzielnym rosołku <laughs> rozłożyć sobie gierkę i pograć. Także Quetzal, The City of Sacred Birds. <laughs> Polecamy. Odwiedzajcie G trzy, pilnujcie, kiedy będzie premiera.
Tak jest.
No i co? A my zapraszamy jak zawsze do siebie. Lajkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na nasze grupy.
Subskrybujcie. Zostawiajcie dzwoneczki.
Tak jest. A jak dorwiemy gierkę, to oczywiście zapraszamy, już oczywiście pe- pełne wydanie, to zapraszamy na nasze wydarzenia do klubów, gdzie tą i wiele innych gierek będziecie mogli sobie zagrać. Także reklama, koniec, autopromocja. <laughs> Także dzięki za uwagę. My tymczasem idziemy szukać skarbów. Na razie, cześć.
Dwa, hej.